Cześć, z tej strony Kermitto. Będzie to poradnik na temat działania kościołów. Zaczynamy. Jednym z parametrów obowiązującym w walce na światach z kościołami jest wiara. Cóż to takiego jest ta wiara? Wiara jest cechą, którą posiadają wioski pod wpływem kościoła. Każdy kościół, mamy ich różne poziomy, roztacza na najbliższy obszar wiarę. W tym przypadku jest ona zaznaczona na mapie niebieską wstęgą. Wszystkie wioski, które będę posiadał w obrębie tej wstęgi, będą otoczone wiarą. Jaki wpływ ma wiara na walkę? Przeprowadzimy kilka prób, żeby Wam to pokazać. Każda z prób będzie przeprowadzana w warunkach neutralnych. Mur na 20 poziomie, brak flag po obu stronach, morale 100% oraz zerowe szczęście. Próba numer 1. Obie wioski posiadają wiarę. Próba numer 2. Wiarę posiada tylko wioska obrońcy. Próba numer 3. Wiarę posiada tylko wioska agresora. Jak widać na przykładach, różnica jest ogromna. Wiara de facto determinuje to, która strona zwycięży. Istnieje prosta zasada. To, czy posiadam wiarę, zależy od tego, czy wioska, z której wysyłam atak, jest pod wpływem kościoła i czy posiada wiarę. Jest to zasada. Z niej wynikają dalsze wnioski. Natomiast zdarza się, że gracze wciąż jednak pytają, czy w tym konkretnym wypadku mam wiarę, czy też nie. W tym poradniku wyczerpię wszelkie przykłady. Będziesz mógł porównać, czy mój przykład zgadza się z Twoim i odpowiem Ci na pytanie, czy posiadasz wiarę, czy nie. Żółty kwadrat to Twoja wioska. Niebieskie koło to pole Twojej wiary. Czerwony kwadrat to Twój cel. Wysyłasz atak i jak najbardziej Twój atak będzie posiadał wiarę. Poznajesz już swoją wioskę i pole swojej wiary. Jednak tym razem Twój cel będzie poza jej obrębem. Czy będziesz posiadał wiarę w ataku? Jak najbardziej, ponieważ liczy się to, skąd atak wyszedł. Tym razem Twoja wioska jest poza obrębem wiary. Cel również jest poza obrębem Twojej wiary.
Nie będziesz miał wtedy wiary w ataku. Ponownie ta sama sytuacja. Twoja wioska jest poza obrębem wiary. Natomiast cel znajduje się w obrębie wiary. Czy zmieni to sytuację? Nie. Ponownie nie będziesz miał wiary. Twoja wioska jest poza obrębem wiary. Przedstawione schematy obrazują, jak wygląda posiadanie wiary w ataku i jak wygląda kwestia, jeżeli chodzi o obronę. Jeżeli twoja wioska jest atakowana i posiada ona wiarę, to po stronie obrońcy będziesz występował jako obrońca z wiarą. Na początku każdy z graczy posiada kościół, który plemiona wyróżniają jako pierwszy kościół. Różni się on przede wszystkim zapotrzebowaniami, jeżeli chodzi o surowce, oraz bardzo niewielkie zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o ludność, którą on zabiera. Każdy gracz może posiadać tylko jeden pierwszy kościół. Jeżeli stracisz swój pierwszy kościół, możesz go postawić w ciągu 5 minut w nowej wiosce. Warunek jest taki, że nie możesz posiadać żadnych innych kościołów oprócz niego. Jeżeli chodzi o sprawę związaną z budowaniem nowych kościołów na nowych podbijanych terytoriach, to wygląda to już zupełnie inaczej. Tak jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na surowce, jak również i ludność. Jest to budynek, który angażuje naprawdę duże, duże poziomy ludności. Posiadamy 3 poziomy. Ja osobiście polecam, żeby jak najwięcej Twoich kościołów miało poziom trzeci. Nie zawsze jest to możliwe, ale jest to najbardziej ekonomiczne. Mają dwukrotnie większy zasięg niż kościół pierwszego poziomu i mieszczą zdecydowanie więcej pól w swoim terytorium. Oznacza to, że budując dużo kościołów na poziomie trzecim, zaoszczędzisz bardzo dużo miejsc w zagrodzie na wojsko. Przejdźmy do schematu, jak to powinno wyglądać. Zamiast kilku kościołów blisko siebie o niskim poziomie, postaw mniejszą liczbę kościołów, ale za to o większym zasięgu, dalej od siebie. W wiosce z kościołem nie zrekrutujesz ani pełnego ofa, ani pełnego defa. O ile rekrutacja połowy defa ma jeszcze jakieś znaczenie, to rekrutacja połowy ofa to po prostu błąd.
Jeżeli chcesz, żeby jednostki rekrutowane w wioskach z kościołami miały jakieś praktyczne znaczenie, to polecam od siebie rekrutację zwiadu. Przede wszystkim dlatego, że z jednej strony zawsze możesz przecież zeskanować jakąś wioskę nie do końca pełną zagrodą zwiadu, a z drugiej strony, gdyby przeciwnik cię zaskoczył, to i tak jest duża szansa, że nie do końca rozpozna, czy wioska, którą zeskanował, posiada kościół, czy też nie. Jest to kluczowe, bo jak pokazałem na wcześniejszych schematach, to czy wioska posiada wiarę, czy nie, jest bardzo ważne w walce. Mam nadzieję, że poradnik wyjaśnił Wasze wątpliwości. Dzięki za uwagę. Cześć.